Cześć, z tej strony Daro. Dzisiaj z Przemkiem pokażemy Wam, jak zrobić silniki. I zaczynamy. No Przemko, pokaż może na początek, co tu się będzie działo.
W tym to momencie wybijamy wirnik.
Właśnie, osłona wirnika już. No i wirniczek. Co robimy z wirnikiem?
Odkładamy na bok.
Zobaczymy, ile waży.
Teraz w drugą stronę będziemy wycinać.
Nasz, nasz główny cel dzisiaj to jest wydobycie stojana. Jak widzicie, Przemko oszczędza na tarczy. Sugeruję zmienić. No dzisiaj akurat Przemo recyklinguje te.
Tak jest. No. Bo tą to osłonę też będziemy wywalać?
No myślę, że
Czy ona nam nie przeszkodzi do robienia? Nie, w tych szczypcach powinno zmiażdżyć, nie? Czy nie?
chyba nie będzie nam przeszkadzać. To chyba zostawimy ją. Dobra, fajnie, to jeden stojan mamy. I może coś następnego zobaczymy, co tam dalej. O, ten jest na gotowo.
Tu już mamy stojany zrobione. Na gotowo.
Fajnie, te były na gotowo, to nie musimy nic zrobić. No to może teraz jakiś następny. A taki sam. To może wymień...
W tym momencie to jest tak, wymiana.
Wymiana tarczy. No cóż, musimy chwilę spędzić na wymianę tarczy. Ale to chyba nie potrwa zbyt długo. Jak widzicie, silnik ma pordzewiałe śruby, dlatego będziemy je wykręcać za pomocą tej oto tarczy.
Gumóweczki, tak jest.
<laughs>
Nowa technika wykręcania. No ten jest trochę zardzewiały.
Jak widzicie, rozkręcanie idzie nam doskonale tych silników. Mamy już właściwie cztery stojany. O, tu jeszcze jeden taki prawie na gotowo.
No ten tak, ten jest na gotowo, no.
Kiedyś on tutaj taki został nacięty po poprzednich próbach, ale one nie zakończyły się sukcesem.
Mhm.
No zobaczymy, jak nam dzisiaj pójdzie.
Dobrze. No, kolejny rozebrany
To może teraz kolejny, o rzeczywiście rozebrany, to tu rzeczywiście nie mamy roboty.
i też był nacinany.
Fajnie, to co tam teraz?
Będziemy do kolejnego do rozbiórki. To ta śruba ona zjada w całości na długość, nie?
O,
To będzie jedno cięcie prawdopodobnie, nie?
tak, tak wygląda, ale zobacz, że jeszcze nawet koło pasowe, ale drewniane.
Tak.
Jakby ktoś nie wierzył, zobaczcie.
Tak. Masakra.
Dobrze. A my, ja myślę, Przemko, że jeżeli będziesz tak szybko y, pracował, to widzowie będą myśleć, że puszczamy film w przyspieszonym tempie. Może zwolnij trochę.
Tak jest. Dokładnie. To jest to tu pięknie.
Zapewniam, że to nie jest przyspieszone tempo, a Przemo zrecyklingował nie jeden silnik i to dlatego ma taką dużą swobodę w poruszaniu się w temacie.
Tak. Prze tak jest, ruchu. Tak jest. No, to mamy kolejnego.
O, ale pięknie, już jest zrobione, to fajnie, nie musimy.
No i teraz tu będziemy próbować coś, jakieś ruchy wykonywać. No to odkręcę.
Dwa, dwa.
Może masz śrubokręt krzyżakowy gdzieś?
Wiesz co, myślę, że szkoda czasu.
Szkoda czasu na to.
Tak.
Dobrze.
O. Już obudowa spadła. Mamy troszkę żeliwa. No jak widzicie, już mamy właściwie kolejny stojan na gotowo.
Dobra.
No, to co tam teraz?
Teraz będziemy... No co, zabierzemy się na przykład za tego zbója. Ten zbój już jest chyba ucięty. Tak mi się wydaje. Czyli nie trzeba ciąć.
To trochę śmieszne, bo chyba ktoś zapomniał, że trzeba jeszcze użyć czujnika po przecięciu czy odkręceniu śrub.
Tak jest.
Ale my o tym nie zapominamy.
Tak jest.
No, troszkę miedzi jest, jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi, chodzi o miedź.
To chodzi o miedź. Tak jest. Dobrze.
Wakacje się zbliżają i wszyscy znają to powiedzenie, że kto nie ma miedzi, ten w wakacje w domu siedzi, a my chcemy pojechać i dlatego tutaj działamy teraz.
Tak jest. Ten w domu siedzi. Dobrze.
Popatrz, a mechanicy mówią, że jak śruba jest zardzewiała, to ciężko odkręcić. Ja, ja nie zauważyłem tego.
Tak jest.
A ty zauważyłeś, że ciężko?
Nie.
Nie, my nie mamy żadnych problemów.
Żadnych problemów.
Takich jak mają mechanicy. Muszę też uciąć, szkoda czasu. No to. O, to jeszcze szybko.
Cięcie szybkie młotkiem.
Tak. Jakby ktoś się zastanawiał, do czego służy młotek, to do cięcia również.
Do cięcia.
Dobrze, to.
Oprócz pukania.
Tak.
Dobrze. Koniec tego.
Też wygląda niezbyt skomplikowanie. O, proszę bardzo, kolejny stojan i kolejny wirniczek. No już mamy całą paletkę prawie stojanów.
Dobra, teraz weźmiemy.
Za chwilę braknie nam silników.
Może.
No ale trudno, no.
Dobra.
Takie życie.
Tak jest.
Niestety, kto potrzebuje więcej silników, no musi je kupić, no nie ma wyjścia.
O, tu. Tak jest. W tym, w tej obudowie na pewno tam nie powinno być kłopotu, nie?
Nie, nie sądzę, żeby był kłopot.
No, dobra. Dziękujemy ten z tego. Kolegę.
O proszę, już jest. Tylko byśmy musieli jeszcze tą osłonę.
Tak. Ale soneta gumówką?
Tak, tak, wkrętakiem w postaci szwajcarskiej.
Gumówką ją potraktujemy. Tak jest.
A zobacz, a ludzie mają tyle problemów z odkręcaniem tych, tych obudów, jakichś śrub.
Tak jest.
Zobacz, u nas nie było żadnych problemów.
Żadnych, żadnych problemów.
Tak.
Tak jest. Dobrze, panie.
No, to został jeszcze...
A, tu jeszcze mamy jednego małego.
A, to chyba od odkurzacza jakiś.
Od odkurzacza, tak jest.
Tak, ale dla nas to nie jest jakiś większy problem, czy on jest od odkurzacza, czy nie od odkurzacza.
Próbujemy go załatwić.
Proszę bardzo, tutaj już mamy na gotowo.
Dobrze.
To teraz ten większy.
Teraz, teraz tak, teraz będzie trochę większy.
To musimy się trochę do niego przymierzyć. Teraz poczekaj, ja, ja podniosę, tak?
Czekaj, podniosę ci. Dobra.
Ja podniosę, żeby nie było nam ciężko.
No.
O, już mamy podniesione.
Dobra.
Jakby ktoś się zastanawiał, czym to podnosimy, Przemko, to daj pokażemy. Taki mały wózek paletowy, ale bardzo dobrze zdaje egzamin.
Tak jest. I tu mamy, posiadamy trochę większy silnik.
Tak, trochę większy, ale zastosujemy tą samą technologię, chociaż on jest trochę większy.
Tak jest.
Czy uważasz, że może inną technologię?
Nie, nie, patrzę tylko na te śruby. Technologia musi być ta sama.
Może jednak wymienić tarczę.
Tak, tak, tak. Wymienimy tak. Na nową. Ale to się utnę tą śrubkę.
No, zostało nam niewiele czasu, bo dwanaście minut, no a mamy zrobione tylko tyle tych stojanów. No, może by się ktoś chciał pościgać, to zobaczymy, czy potrafi w tym tempie.
Tak jest.
Ale myślę, że potrafią, bo mamy wielu zdolnych ludzi w kraju, więc myślę, że potrafią.
Tak jest. Uważaj. Dobra.
Powtórzę, że mamy wielu zdolnych ludzi. Ja myślę, że nie będziemy ich wzywać na pojedynek, kto więcej silników zrobi w krótszym czasie, ale na pewno będziemy wszystkich zachęcać, żeby robili to samo, co my.
Tak jest. Dokładnie.
Czy to jest aluminiowe?
Chyba tak.
Uuu, piękny wirnik aluminiowy.
Aluminiowy.
Nie to, co współczesny.
Nie plastikowy, tak jest.
To wreszcie jakiś porządny wirnik.
Dobra, teraz uważaj.
O, ten jakiś wspaniały jest silnik. Zobacz, jeszcze woda w nim jest.
Tak.
Ale ogólnie nie wiem, czy wiesz, ale większy silnik powoduje u mnie większe zadowolenie.
Mhm. Większą euforię. Tu się tro...
Oj, chyba byśmy musieli użyć troszkę większego czujnika.
troszeczkę tu się... Tak jest. Zaraz spróbujemy. Dobra. Przydał ciut. Ale idzie.
Okazuje się, że nawet sześćsetgramowy czujnik w zupełności wystarcza, żeby dokonać rozbiórki takich silników.
Tak jest.
No i część pierwszą mamy za sobą. Zobaczcie, taki jest efekt. Mogę Cię poprosić, Przemko, żeby na słońce z tym wyjechać, bo oczywiście pracowaliśmy w cieniu, żeby nam było wygodniej.
Dobra.
No teraz chyba widzicie w całej okazałości piękne stojany naszykowane do dalszej obróbki. Za chwilę ciąg dalszy. Etap numer dwa. Rozwalanie obudów silnika. No zobaczymy, jak nam pójdzie. No, chyba poszło nam dość pozytywnie.
Pięknie poszło. To jest kabelek, to do ucięcia.
To może jakiś następny.
Nie.
To może, no może spróbujemy tego. Przy okazji nam się rozleciał ten drugi.
Żeby to było mocne, żeby pęk... Nie? O.
O, proszę bardzo. Mamy jeszcze ten drugi.
No. No dobra, bo nic nie zrobimy, nie?
No to jeszcze jeden silniczek. Góry.
O, puścił, puścił.
No i dobra. No jak widzicie, rozebranie tych stojanów nie było jakoś kłopotliwe.
Przemo przy pomocy tej oto gilotyny rozebrał silniki. Część mamy tutaj już bez obudów. Także teraz możemy kontynuować dalej pracę. Na razie przerwa na kawę. No a teraz po rozkruszeniu spróbujemy te stojany poprzecinać. Prosimy, Przemko. Doskonale przecięty.
Idealnie.
Spróbujemy jeszcze jednego. Teraz taki mniejszy egzemplarz. Chociaż zobacz, nie poszedł prosto, ale przeciął blachy pod kątem. Ale dla nas to bez znaczenia.
Tak, tak. Tak, no bo to ciężaru się zagnie, nie? No to innej opcji nie ma.
Pokażemy z boku. Ja jestem zadowolony, a ty?
Tak jest.
Przemysław też?
Tak jest.
To w tej sytuacji robimy sobie przerwę na kawę, a za chwileczkę ciąg dalszy.
Bardzo elegancko. Pięknie.
Teraz dokończymy y, przecinanie stojanów. Zostały nam jeszcze cztery do przecięcia. Prosimy, Przemko. No, jeden jest nasz. Jak widzicie, doskonale przecina. Następny. Ale myślę, że trzeba go obrócić, Przemo. O, tak, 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 na pewno tak.
Tak mówisz? Dobra.
On był kiedyś przecinany, ale ta technologia była dość słaba.
No, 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 no. I przez to on już był naruszony, nie? Ale powinno go przeciąć.
No, trudno. No ja, ja dam, myślę, że damy radę.
Przyciąło.
Dobrze. Kolejny. Tam na dole są uzwojenia. O właśnie, może go lepiej...
Tak, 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 tylko że on też jest taki krótki, wiesz. Ta stal, żeby ustawić, żeby go nie wgięło w środek, nie?
Aha, nie wchodzi. No, dobra.
Elegancko.
O, pięknie.
Fajnie. I już wszystko?
I jeszcze tego malutkiego.
Aha, ten malutki jeszcze.
To w tym będzie kłopot, bo on włazi w to, nie? Ale spróbujemy.
Środek. No spróbujemy.
No z takim będzie kłopot malutki.
Za mały.
Za malutki, no.
A teraz wypróbujemy wyciągarkę. Akcji Przemysła.
No bo on tu nie ma w całości tego, nie? To też całego nie wyciągnie, bo są osobne wszystkie, nie? No, tak. Te pojedyncze to już same wychodzą. Uzbrojenie. To co, dużego?
Będzie następny. No to tego po koleją, jak ci pasuje.
Do dużego.
Duży, mały.
To weźmie. No.
No, to... No, a, bo on jest trochę ustawiony, nie? Krzywy.
Może jeszcze jeden, może dokończymy ten duży. Stanisław, zamieńmy się miejscami teraz.
No.
Pokażemy z tej strony.
Dobra.
No to trochę na dół.
Tak? Nie, nie, dobrze, dobrze. No bo teraz trochę.
No, nie. I tu nagle na dole.
Dobra, dziękujemy teraz.